Wyobraź sobie, że osoba, którą kochasz, robi coś, co niszczy twoją pracę, twoją reputację i całe twoje życie i twierdzi, że zrobiła to w imię dobra. Jak byś ją nazwał, zdrajczynią czy bohaterką? A teraz zadaj sobie trudniejsze pytanie, czy jesteś pewien, że sam nigdy nie zrobiłbyś tego samego? Dziś opowiem Ci historię o kobiecie, która złamała prawo, żeby powiedzieć prawdę i zapłaciła za to cenę, której nie życzy się nawet wrogowi. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, ta historia będzie jak lustro, w którym zobaczysz swój strach, swój egoizm i swoje sumienie. Nie będzie tu superbohaterów, tylko zwykli ludzie, którzy podejmują decyzje za duże jak na ich kręgosłup. Zaczniemy w momencie, kiedy wszystko już płonie, bo tak najlepiej widać, kto naprawdę podpalił. Jest późny wieczór, tania kawalerka w dużym mieście i ekran telewizora, który świeci jak jedyne okno na świat. Na kanapie siedzi Laura, trzydziestoparoletnia kobieta z twarzą zmęczoną jak po kilku nocnych zmianach bez przerwy. W ręku trzyma pilot, ale nie przełącza, bo na ekranie jest ktoś, kogo kiedyś kochała i komu ufała. To Adam jej były narzeczony, teraz gość w popularnym talk show, który żywi się cudzym nieszczęściem jak wygłodniały pies.
Czy naprawdę nie widział pan, że ona szykuje coś takiego przeciw firmie i przeciw panu?
Gdybym wiedział, że jest zdolna do takiej zdrady, nigdy nie podpisałbym z nią umowy i nigdy bym się jej nie oświadczył.
Laura patrzy na jego spokojną twarz i ma wrażenie, że ogląda obcego człowieka, który przypadkiem ma jego głos i jego oczy. Pod ekranem lecą komentarze widzów i każdy jest jak mały kamień rzucany w jej stronę. Jedni piszą, że jest psychicznie chora, inni, że zrobiła to dla sławy, jeszcze inni, że powinna trafić do więzienia na zawsze. Wszystko to dzieje się w czasie, gdy ona siedzi w dresie na kanapie i zastanawia się, czy jutro starczy jej na czynsz. Teraz przenieśmy się o kilka lat wstecz, zanim słowo zdrajczyni wkleiło się w jej nazwisko. Wyobraź sobie tę samą kobietę, tylko z jaśniejszym spojrzeniem i z uśmiechem, który nie musi udawać odwagi. Laura pracuje wtedy jako analityczka danych w dużej firmie farmaceutycznej, która lubi mówić o sobie, że ratuje świat. W prezentacjach firmowych lecą hasła o trosce o pacjenta, a w lobby stoją zdjęcia uśmiechniętych dzieci, którym podobno pomogły ich leki. Adam pracuje w tej samej branży w dziale wizerunku, jest specjalistą od tego, żeby każdą brudne buty wyglądały na nowe. Na zdjęciach w mediach społecznościowych wyglądają jak para, która wygrała życie, dobra praca, ładne mieszkanie, weekendowe wyjazdy.
Pod zdjęciami znajomi piszą, że są idealną parą, a oni to lajkują, chociaż w kuchni kłócą się o rachunki i o to, kto jest ważniejszy. Pewnego dnia Laura dostaje do analizy dane z badań nad nowym lekiem, który według folderów ma być wybawieniem dla tysięcy chorych. Siada do komputera tak jak zawsze, z kubkiem kawy i z poczuciem rutyny, która daje bezpieczeństwo. Im dłużej patrzy na liczby, tym bardziej czuje, że coś się nie klei, jakby ktoś przesuwał kolumny bez zgody matematyki. Zaznacza kilka wierszy, drukuje i idzie do przełożonego, który jest typem człowieka, co mówi, że wszystko da się wyprostować, jeśli dobrze wygląda na slajdzie.
Wiem, że lubisz szczegóły, ale pamiętaj, że ważne jest też to, jak rynek przyjmie naszą pracę.
To jest uprzejmy sposób na powiedzenie: zamknij oczy i nie zadawaj pytań, bo wszyscy chcemy dostać premię. Laura wraca do biurka i mówi sobie, że pewnie przesadza, bo każdy projekt ma jakieś drobne problemy i że to na pewno normalne. Problem w tym, że liczby nie chcą być normalne, mimo że ona bardzo stara się to sobie wmówić. Zaczyna patrzeć głębiej i widzi, że część danych zniknęła, że niektóre przypadki skutków ubocznych tajemniczo zmieniły kategorie. W raportach pacjenci, którzy mieli poważne problemy, nagle stają się liczbami, które można ominąć jednym małym komentarzem. Kiedy pyta o to kolegę, słyszy spokojne wyjaśnienie, że to tylko techniczne korekty i że firma wie, co robi. Po pracy opowiada o tym Adamowi, który miesza sos do makaronu i jednocześnie sprawdza powiadomienia na telefonie.
Kochanie, świat tak działa, firmy zawsze trochę wygładzają dane. Ważne, żeby końcowy efekt był dla ludzi w miarę bezpieczny.
To zdanie brzmi jak coś mądrego, ale tak naprawdę jest wygodnym kocem, który przykrywa wszystkie brudy. Laura milknie, ale w środku czuje lekki ucisk, jakby ktoś postawił ciężki kamień na jej klatce piersiowej. Mijają tygodnie, a dane robią się coraz brzydsze, a prezentacje coraz ładniejsze. Firma szykuje wielką premierę leku, a dział marketingu obiecuje kampanię, która ma wywołać łzy wzruszenia w każdym salonie. W tym samym czasie do Laury trafia wewnętrzny dokument, który nie miał wyjść poza wąski krąg menedżerów. Czyta tam, że policzono już potencjalne odszkodowania i uznano, że będą tańsze niż wycofanie produktu z rynku. To jest ten moment, kiedy maska spada całkowicie, ale tylko przed jej oczami. Adam po raz kolejny mówi, że trzeba być realistą i że nikt nie jest święty, a jeśli ona zacznie kruszyć system, to system zmieli ją jako pierwszą. Teraz masz w głowie tę samą sytuację, którą miała ona, gdy siedziała wieczorem przy biurku. Masz dokumenty, które mogą ochronić ludzi, ale też zniszczyć twoją karierę i życie twojego partnera.
Możesz udawać, że nie widzisz, możesz odejść i milczeć, albo możesz wynieść te papiery i złamać wszystkie umowy, które podpisałeś. Laura długo wpatruje się w ekran komputera, aż w końcu robi coś, czego jeszcze rano nie planowała. Kopiuje pliki na pendrive, chowa go do kieszeni kurtki i czuje, jak serce bije jej szybciej niż podczas biegu po schodach. Po kilku dniach siedzi w małej kawiarni z człowiekiem, którego znalazła przez zaufanego prawnika. To dziennikarz śledczy, starszy mężczyzna z oczami, które widziały już wiele firmowych cudów i cudów systemu.
Jeśli to, co przyniosła pani, jest prawdziwe, to będzie głośno i to nie tylko dla tej firmy.
Laura kiwa głową, ale wcale nie czuje się jak bohaterka, czuje się jak ktoś, kto otwiera drzwi do pokoju pełnego niewiadomych. Wie, że łamie prawo i że jeśli wszystko pójdzie źle, zostanie z tym sama, bo nikt nie podpisze się pod jej decyzją. Kiedy pierwsze artykuły wychodzą do sieci, świat reaguje tak, jak zawsze reaguje na świeżą aferę. Wszyscy są nagle oburzeni, wszyscy odkrywają, że wielkie firmy mogą kombinować, jakby to była nowa informacja. Komentatorzy mówią o odwadze anonimowej sygnalistki i o tym, że ktoś wreszcie się postawił. Przez chwilę nawet Laura czuje coś, co przypomina ulgę, bo wygląda na to, że może jednak zrobiła coś dobrego. W pracy jest nerwowo, ale nikt jej o nic nie pyta, a ona udaje, że jest tak samo zaskoczona jak inni. Ten miesiąc jest jak krótki sen, w którym zło zostało nazwane złem, a prawda świeci jak światło w tunelu. Problem w tym, że światło w takich tunelach rzadko jest ratunkiem, czasem to reflektory pociągu, który właśnie nadjeżdża. Firma szybko przechodzi do kontrataku, zatrudnia najlepszych specjalistów od wizerunku i prawników, którzy znają każdy kruczek. Zaczyna się cicha operacja szukania winnego, który będzie wystarczająco mały, żeby można go było poświęcić. Bardzo szybko wychodzi na to, że najmniejszym, ale najbardziej wygodnym celem jest Laura. Adam dowiaduje się jako jeden z pierwszych, że to ona wyniosła dokumenty i wtedy ich prywatne życie zmienia się w pole bitwy.
Wiesz, co zrobiłaś z moją pracą? Jeśli ja nie powiążą mnie z tobą, nikt mnie już nie zatrudni w tej branży.
Ona próbuje tłumaczyć, że chodzi o pacjentów, że ktoś naprawdę może umrzeć przez te leki.
Pacjenci nie zapłacą rachunków ani za mieszkanie, ani za naszą przyszłość.
W tym zdaniu jest cała jego prawda i cały jego strach. Następnego dnia on pakuje kilka rzeczy i wyprowadza się, mówiąc, że potrzebuje czasu, żeby poukładać sobie w głowie, co się stało. Firma zaczyna kampanię obronną, a częścią tej kampanii jest zniszczenie wiarygodności osoby, która wyniosła dane. Do sieci w tajemniczy sposób trafiają prywatne maile Laury, w których narzeka na pracę i na szefa.
Ktoś ujawnia informacje o jej dawnych problemach ze snem i o tym, że chodziła kiedyś do psychologa. To wszystko jest podane tak, żeby wyglądało jak obraz osoby niestabilnej, która szuka dramatu, żeby poczuć się ważna. Adam dostaje propozycję występu w programach, gdzie może opowiedzieć, jak bardzo został przez nią skrzywdzony. I tu wracamy do tamtej sceny z telewizorem w taniej kawalerce. Laura patrzy, jak Adam spokojnym głosem opowiada historię o ambitnej kobiecie, która nie znała granic i która zniszczyła nie tylko firmę, ale też jego życie.
Nie chcę jej nienawidzić, ale nie mogę udawać, że to normalne, że ktoś w imię własnej misji pali wszystko dookoła.
Publiczność współczuje jemu, bo to łatwiejsze niż współczucie komuś, kto nie siedzi na kanapie obok prowadzącej. Laura wyłącza telewizor i przez chwilę w mieszkaniu jest tak cicho, że słychać tylko lodówkę. Kiedy zaczyna się fala pozwów, wszystko dzieje się szybko, jak przyspieszony film, w którym nikt nie ma czasu na oddech. Firma pozywa ją o złamanie tajemnicy handlowej, prokuratura wszczyna swoje postępowanie, a media stopniowo tracą zainteresowanie, bo pojawiają się nowe afery. Laura staje się starym tematem, który nie jest już świeży, ale nadal jest brudny. Praca znika pierwsza, bo żadna firma nie chce ryzykować zatrudnienia osoby, którą można nazwać donosicielką. Oszczędności topnieją, a ona zaczyna liczyć każdy rachunek w zeszycie, który kiedyś służył do planowania wakacji. Rodzina reaguje tak, jak reaguje wiele rodzin, gdy skandal dotyka kogoś bliskiego.
Dlaczego nie mogłaś po prostu odejść bez robienia szumu? Przecież wiedziałaś, że tego nie zatrzymasz.
Matka mówi to drżącym głosem, bo bardziej niż prawdy boi się spojrzeń sąsiadów na klatce.
Trzeba było pomyśleć o konsekwencjach, zanim zaczęłaś bawić się w bohatera.
Ojciec nie krzyczy, ale każde jego słowo jest jak gwóźdź, który przybija ją do ściany wstydu. Mimo to kilka dni później matka wysyła jej krótką wiadomość, że zawsze może wrócić do domu, jeśli nie będzie miała gdzie spać. Laura waha się między gniewem a poczuciem winy i trudno powiedzieć, czego jest w niej więcej. Czasami budzi się w nocy z myślą, że rzeczywiście jest potworem, który rozwalił wszystkim życie. Innym razem patrzy na stare raporty, które trzyma na dysku i mówi sobie, że przynajmniej nie ma na sumieniu tych ludzi, których nazwiska widziała w tabelach. Ta walka w jej głowie nie ma świadków, bo w social mediach już dawno przestała się odzywać. Kiedy sprawa w sądzie wciąż się toczy, firma wysyła do niej prawników z ofertą ugody, która pachnie jak bardzo drogi, perfumowany plaster.
Jeśli podpisze pani te dokumenty, przyzna pani, że pana zarzuty były wynikiem złego stanu psychicznego i błędnej interpretacji danych.
W zamian obiecują, że wycofają część pozwów, że dostanie pieniądze na nowy start i że oficjalnie zamkną temat na poziomie medialnym. Mówią jej, że to najlepsze wyjście, że tak będzie spokojniej dla wszystkich i że każdy popełnia błędy, które można naprawić. To brzmi jak oferta wybawienia, ale tak naprawdę jest propozycją, żeby podpisała dokument, że sama siebie okłamywała. Laura bierze te papiery do domu i kładzie na stole, gdzie kiedyś leżały katalogi ślubnych sukienek. Czyta każde zdanie i widzi siebie opisaną jako osobę, która wymyśliła całą aferę, bo nie radziła sobie z emocjami. W jej głowie pojawia się pokusa, żeby po prostu to podpisać, wziąć pieniądze, zmienić miasto i udawać, że to wszystko był zły sen. W końcu nikt nie sprawdza, kto ma rację. Gdy wszyscy są zmęczeni tematem, ludzie przechodzą dalej i szukają nowej dramy. Tego wieczoru Laura nie śpi, tylko siedzi przy biurku i patrzy na pusty ekran laptopa. Po kilku godzinach otwiera kamerę wbudowaną w komputer i naciska przycisk nagrywania. Postanawia, że nie będzie ani bohaterką, ani wariatką, tylko człowiekiem, który opowie, jak naprawdę wyglądała ta historia. Zaczyna mówić prostym językiem, bez wielkich słów i bez patosu, tak jakby tłumaczyła coś staremu znajomemu, który dawno nie pytał, co u niej. Opowiada, jak trafiła do firmy, jak wierzyła, że ratuje ludzi i jak po trochu zaczęła ignorować drobne sygnały, że coś jest nie tak. Mówi o swoim ambicjonalnym głodzie, o tym, że chciała być kimś ważnym i że to też pchnęło ją do działania. Przyznaje, że wynosząc dokumenty, złamała prawo i że wiedziała o tym od pierwszej sekundy. Mówi też, że gdyby milczała do końca życia, bałaby się każdego nowego raportu o skutkach ubocznych, bo widziała w nim swój podpis. Nie oszczędza także Adama, choć nie obraża go, bo wie, że jego zdrada była mieszanką strachu, egoizmu i miłości do samego siebie. Mówi wprost, że on wybrał swoją skórę ponad prawdę i że ona prawdopodobnie zrobiłaby to samo, gdyby była na jego miejscu kilka lat wcześniej. W tym wyznaniu jest więcej uczciwości niż w całej kampanii reklamowej jej byłej firmy. To nagranie wrzuca do sieci bez wielkiej strategii marketingowej, bez planu, tylko z myślą, że nie chce umrzeć z cudzą wersją prawdy w obiegu. Film nie wybucha jak wirus, nie trafia na wszystkie strony wiadomości, nie robi z niej gwiazdy ani męczennicy.
Zamiast tego powoli wędruje po zakamarkach internetu i dociera do ludzi, którzy sami mają na sumieniu podobne historie. Pojawiają się komentarze od pracowników innych firm, od pielęgniarek, od byłych menedżerów, którzy widzieli podobne rzeczy i bali się mówić. Ktoś zakłada małe, anonimowe forum wsparcia dla osób, które nie wiedzą, czy mówić, czy milczeć, gdy widzą coś brudnego w pracy. Mijają lata i świat zapomina aferę, dokładnie tak, jak zawsze zapomina stare skandale. Laura nie wraca do wielkich korporacji, pracuje w małej firmie analizującej dane dla lokalnych instytucji. Zarabia mniej niż kiedyś, ale pierwszy raz od dawna ma poczucie, że jej liczby nie są bronią przeciw nikomu. Mieszka w skromnym mieszkaniu na obrzeżach miasta, gdzie nikt nie kojarzy jej twarzy z dawnymi nagłówkami. Od czasu do czasu ktoś wyśle jej wiadomość, że jej stary film pomógł mu podjąć trudną decyzję i wtedy ona czuje, że ten ból miał jakiś sens. Kiedy pewnego dnia przypadkiem widzi w sieci stare nagranie z udziałem Adama, nie włącza go, tylko przewija dalej. Już nie potrzebuje wiedzieć, jak on opowiada ich historię, bo rozumie, że każdy z nich będzie do końca życia nosił swoją wersję zdarzeń. Ona ma swoją, w której nie jest ani całkiem winna, ani całkiem niewinna i powoli uczy się z tym żyć. Wróćmy teraz do ciebie, bo ta historia jest mniej o niej, a bardziej o twoim sumieniu. Kiedy oceniasz Laurę, masz pokusę, żeby przykleić jej prostą etykietę, że jest dobra albo zła. Ale życie nie działa w taki sposób i dobrze o tym wiesz, bo sam masz na koncie decyzje, których nie potrafisz jasno nazwać. Może czasem miałeś ochotę powiedzieć prawdę i milczałeś, a może raz powiedziałeś coś głośno i do dziś nie wiesz, czy to była odwaga, czy głupota. Największa kara nie zawsze przychodzi z sądu ani z internetu. Czasem największą karą jest to, co widzisz w lustrze przed snem. Największą nagrodą też nie jest brawa tłumu, tylko spokojne zdanie: wiem, że zrobiłem coś, z czym potrafię żyć, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Historia Laury nie daje prostego przepisu na to, co robić, kiedy widzisz zło w miejscu pracy albo w domu. Zamiast tego pokazuje, jak bardzo człowiek potrafi się miotać między lękiem o siebie, a potrzebą bycia w zgodzie ze sobą. Pokazuje, że można zapłacić ogromną cenę i wciąż mieć wątpliwości, czy to miało sens. I że czasem jedyne, co zostają, to nauczyć się nosić swoje blizny, zamiast udawać, że ich nie ma. Teraz chcę Cię zaprosić do małego ćwiczenia, które zostawię Ci po tej historii. Pomyśl o jednej sytuacji, w której widziałeś coś nieuczciwego albo krzywdzącego i nic nie zrobiłeś, bo było Ci wygodniej milczeć. Nie po to, żeby się biczować, tylko po to, żeby zobaczyć, jak blisko jesteś do ludzi, których na co dzień oceniasz w internecie.
I pomyśl, co by się stało, gdybyś następnym razem, zamiast przewinąć w dół, zdecydował się chociaż nazwać rzecz po imieniu. Jeśli dotarłeś ze mną do tego momentu, naprawdę Ci dziękuję, bo wiem, że to nie była lekka opowieść. Jeżeli ta historia coś w Tobie poruszyła, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz polubienie i zasubskrybujesz kanał Złoto i Ciernie. Napisz w komentarzu, co myślisz o decyzjach Laury i o tym, jak ty zachowałbyś się na jej miejscu, bo twoja perspektywa też jest częścią tej rozmowy. Jeśli chcesz wesprzeć ten kanał, możesz to zrobić przez kod w rogu ekranu albo przez link do wsparcia w opisie filmu i za każdą pomoc szczerze dziękuję. W opisie znajdziesz też linki do innych opowieści z zupełnie innych serii, które mogą Cię zaskoczyć w zupełnie inny sposób niż ta historia. Na dziś to wszystko, dzięki, że spędziłeś ze mną ten czas i mam nadzieję, że spotkamy się przy kolejnym odcinku Złoto i Ciernie.